Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dawid i zapraszam do obejrzenia mojego poradnika, jak podkręcić kartę graficzną. <clears throat> Przede wszystkim chcę zaznaczyć, że nie biorę odpowiedzialności za to, co zrobicie z tymi kartami, czy je spalicie, czy nie. Więc tak, przejdźmy do rzeczy. Będziemy potrzebować dwóch programów, M C Afterburner i G P U Z. Więc tak, G P U Z, żeby sprawdzić wymagania karty i kontrolować jej napięcie. Tu mamy wymagania karty, a tu mamy jej napięcia trzydzieści siedem stopni chwilowo ciągnie i M C Afterburner, żeby ją podkręcić. Chwilkę strzałek, ok, mamy. Jak to widać, to jest karta osiem czterysta G S Nvidia GeForce'a. Mamy tu Core Clock, Memory Clock, czyli pamięć karty. Więc tak, stopniowo można, tu też można kontrolować, ale to jest błędne, to są błędne dane. Więc tak, tu podkręcamy po pięć, po dziesięć zapisujemy. Sprawdzamy, jak to napięciem karty, gdzie jest G P U Z. Tu jest G P U Z. Jak to z napięciem karty? No, nie zmienia się praktycznie, więc stopniowo można po pięć, po dziesięć. Ja od razu przejdę do rzeczy, że wiem, ile moja karta wyciągnie, więc tak, załóżmy, że ja podkręcę na sześćset tu, zaraz ja swój save czytam. Tak, sześćset pięćdziesiąt pięć, trzysta dziewięćdziesiąt i to są moje zastosowane wymagania karty. Tyle moja karta ciągnie. Teraz sprawdźmy ciąg. Wy też robicie, ej, to nie to. Też sobie możecie patrzeć, to jest karta, u mnie dalej trzydzieści siedem stopni mimo wszystko. A tu widzimy, że shader, teraz weźmy do wymagań, zobaczmy, że się zmieniły. Takie były, a takie są teraz. Widać, że to się podkręca. Oczywiście już zamykam program. Oczywiście linki programu będą w opisie. Dzięki za obejrzenie, cześć, nara i yo.